Siemanko, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powrócimy do samych quizów. Będą dzisiaj same quizy z Inazumy Eleven. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Inazuma Eleven, to to jest takie anime w połączeniu z piłką nożną. No, jak nie wiecie, to sobie wpiszcie na przykład, nie wiem, w YouTube albo na CDA są też odcinki i sobie zobaczcie. Głównie to serial taki o piłce nożnej anime. Okej, no to lecimy z pierwszym quizem i jest to quiz o nazwie Do której reprezentacji z trzeciego sezonu Inazuma Eleven mógłbyś należeć? Która zaleta z podanych najlepiej Cię opisuje? Lojalność, odwaga, inteligencja, dobroć, prawdomówność, punktualność. Punktualność na pewno nie, to od razu odrzucam. Odwaga albo lojalność. Myślę, że lojalność. Która wada z podanych najlepiej Cię opisuje? Kłótliwość, lenistwo, pycha, łatwowierność, egoizm, zazdrość. Lenistwo zdecydowanie. Które z podanych miejsc wybrałbyś na wymarzone wakacje? Malowniczą plażę nad morzem, odległą i gorącą pustynię, namiot w środku gęstej puszczy, wielkie neonowe miasto, małe historyczne miasteczko, górskie tereny z mnóstwem szlaków. Myślę, że malowniczą plażę nad morzem, bo tak po prostu. Jaki kolor powinien dominować na stroju twojej drużyny? Niebieski, zielony, żółty, biały, czerwony. Na stroju mojej drużyny powinien dominować inny kolor. Myślę, że niebieski. Najchętniej to bym zaznaczyła fioletowy, ale nie ma fioletowego, więc niebieski. Na którym kontynencie wolałbyś spędzić wakacje? W Europie, w Azji, w Afryce, w Ameryce Północnej, w Afryce Południowej, w Australii. Szczerze nie wiem, chyba nie wiem, w Europie chyba. Chociaż w sumie jakby tak zwiedzić takie miasto poza Europą, poza Polską, no to też by było ciekawie, ale chyba bardziej w Europie. Co jest dla ciebie najważniejsze w drużynie? Niepowstrzymany atak, zrównoważony środek pola, zależna obrona, niezdobyta bramka, relacja między zawodnikami, wszystkie te rzeczy są dla mnie tak samo ważne. Myślę, że relacje między zawodnikami są ważniejsze. Jaka jest twoim zdaniem najlepsza pora na trening? Wcześniej rano, gdy tylko wstanie słońce, tuż po śniadaniu, w południe przed obiadem, po południu, wieczorem lub wieczorem przed lub nawet po kolacji. Każda pora jest dla mnie dobra, by trenować. Myślę, że każda pora jest dobra, by trenować, by zacząć trening i tak dalej. Na czym najbardziej zależałoby Ci podczas meczu? Na zwycięstwie, na zdobyciu nowych doświadczeń, na dobrej zabawie, na poznaniu innych zawodników, na popisaniu się przed kibicami. Zależałoby mi na czymś innym. Myślę, że na zdobyciu cennych doświadczeń. To by było najważniejsze.
Która formacja wydaje ci się najlepsza? 4, 4, 2, 4, 3, 3, 3, 5, 3, 2. Wydaje mi się, że 4, 4, 2. Który obrazek najbardziej do ciebie przemawia? Ta książka wygląda bardzo fajnie. Do japońskiej Inazumy Japan. To właśnie do reprezentacji Japonii Inazumy Japan mógłbyś dołączyć. Cieszysz się z wyniku, a może wręcz przeciwnie. Podziel się wynikiem w komentarzu. Powiem tak, ja uwielbiam Inazuma Eleven i Inazumę Japan i to jest zdecydowanie się zgadza. Teraz powrócimy do walentynek, które były już 14 lutego, ale powrócimy ogólnie do takiego związanego z walentynkami quizu, ponieważ będzie to quiz o nazwie Kto z Inazumy Japan wyśle ci walentynkę? Witaj, widzę, że chcesz dowiedzieć się, kto z Inazumy Japan wyśle ci walentynkę 14 lutego. Nie przedłużając, zaczynajmy. Co najbardziej chciałbyś dostać walentynki? Pluszaka, kartkę z życzeniami, słodycze, kwiaty. Myślę, że kwiaty. Kwiaty są najlepszą rzeczą, żeby dostać na walentynki, chociaż pluszak i kwiaty myślę, że są też dobre, bo pluszak też jest spoko, żeby dostać. Ale bardziej kwiaty. Chociaż z pluszaka też bym nie pogardziła. Który kolor kojarzony z miłością lubisz najbardziej? Czerwony, różowy, fioletowy, zielony. Zdecydowanie fioletowy. Fioletowy to jest mój ulubiony kolor. Którego z menadżerów Inazumy Japan lubisz najbardziej? Celię Hills, Sylwię Watts, Kami, Nelly czy Williego? Najbardziej Kami i Celia, ale chyba Celia jest bardziej tak, wiecie, przemawia. Czy obchodzisz walentynki? Tak, obchodzę, nie, nie obchodzę. Czasami zdarza mi się obchodzić. Czasami zdarza mi się obchodzić. Którą porę roku lubisz najbardziej? Wiosnę, lato, jesień, zima. Zdecydowanie lato. W lecie są wakacje i chill wakacyjny, także zdecydowanie lato. Zaliczasz się do grona optymistów, pesymistów, realistów czy marzycieli? Optymistów, pesymistów, realistów, marzycieli. Zdecydowanie marzycieli. Jestem osobą, która marzy często i buja w obłokach, także zdecydowanie marzycielska. Marzycieli. Do marzycieli się zaliczam. Co jest dla ciebie najważniejsze w przyjaźni? Szczerość, lojalność, wspólne cele i zainteresowania, wzajemne zrozumienie. Myślę, że lojalność jest najważniejsza w przyjaźni. Przyjaciele muszą być ze sobą lojalni. Utożsamiasz się bardziej z introwertykami czy z ekstrawertykami? Myślę, że to zależy od sytuacji. Które miejsce na walentynkową kolację wydaje ci się najlepsze? Piknik przy gwiazdach, droga restauracja, restauracja typu fast food lub food truck, domowe zacisze.
Tutaj bym powiedziała, że albo Domowe Zacisze, albo Piknik przy Gwiazdach. Ale chyba Piknik przy Gwiazdach bardziej do mnie przemawia. Którego z trenerów lubisz najbardziej? Hillman, trenerkę Linę, trenera Travisa. Zdecydowanie Hillmana. Hillman to jest sztos po prostu. Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że świadomość to pierwszy krok do akceptacji? Tak, według mnie jest ono jak najbardziej prawdziwe. Nie, osobiście nie zgadzam się z tym twierdzeniem. Nie posiadam zdania na ten temat. Myślę, że tak. Myślę, że to prawda. Jakie wyznanie miłości jest twoim zdaniem najbardziej romantyczne? Wyznanie miłości na żywo, wyznanie miłości na liście pisanym, wyznanie miłości w SMS-ie. Myślę, że na żywo. Na żywo jest lepiej, bo w SMS-ie to po prostu można napisać, że ej, siema, kocham cię i tak dalej, nie? W liście by można było tam napisać monolog i tak dalej, to też w sumie by było dobre, ale bardziej jakby się powiedziało na żywo, że ej, kocham cię i tak dalej, nie? To jest najlepsze wyznanie miłości. Czy lubisz filmy i książki z gatunku romansów? Tak, lubię takie filmy i książki. Nie, nie przepadam za filmami i książkami tego rodzaju. Zależy od filmu lub książki. Zdarzają się fajne, ale zdarzają się też nudne. Myślę, że to zależy. To zależy, jaka jest książka, jaka jest fabuła i tak dalej. To zależy od książki. Zdaj się na los. Mamy tutaj takie zdjęcia. Myślę, że troskliwe misie. Troskliwe misie. Uwielbiam także troskliwe misie na zdjęciu Cox. Nathan Sweet to właśnie ten zawodnik z drużyny Inazuma Japan. Wyślę ci walentynkę. Nathan to osoba przyjazna i chętna do rywalizacji. I czasami jednak bierze na siebie za dużo i czuje się niepewnie pod wpływem presji. W drużynie grał na pozycji pomocnika i obrońcy. Jak myślisz, co napiszę ci w walentynce? Koniecznie podziel się wynikiem w komentarzu. Szczerze nie wiem, co bym mógł napisać w walentynce, ale myślałam, że będzie Jude albo, nie wiem, Mark, albo, nie wiem, Axel. Myślałam, że oni będą, ale Nathana też lubię, także jest git. Lecimy z kolejnym quizem. A kolejny quiz to wskaż swój miesiąc urodzenia, a ja powiem ci, z którym bohaterem anime Inazuma Eleven mógłbyś mieć wspólną technikę.
To wskaż swój miesiąc urodzenia, a ja powiem ci, którym bohaterem anime Inazuma Eleven mógłbyś mieć wspólną technikę.
Wskaż swój miesiąc urodzenia i dowiedz się, z którym bohaterem z anime Inazuma Eleven mógłbyś mieć wspólną technikę.
Wskaż swój miesiąc urodzenia i dowiedz się, którym bohaterem z anime Inazuma Eleven mógłbyś mieć wspólną technikę.
Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień.
Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień.
Ja urodziłam się w styczniu.
Ja urodziłam się w styczniu.
Styczeń.
Styczeń.
Z Kevinem Dragonflyem. To właśnie z tym bohaterem anime Inazuma Eleven mógłbyś mieć wspólną technikę. Jak myślisz, byłaby to technika ataku, a może obrony? Masz już na nią jakiś pomysł? Cieszysz się z wyniku, a może wręcz przeciwnie? Podziel się koniecznie wynikiem w komentarzu. Nie wiem, nie mam pojęcia, jaka to by była technika, ale pewnie byśmy to z Kevinem razem wymyślili. Ale coś tam mam w głowie, jakąś pomysł na tą technikę. Okej, lecimy z kolejnym quizem, już ostatnim. Ostatni quiz brzmi, jakim połączeniem postaci Inazuma Eleven i wojowników jesteś? Tu się dobrze składa, bo Inazuma Eleven to mój ulubiony, jak wiecie, serial anime o piłce nożnej i tak dalej, nie? I ogólnie anime. I też Wojownicy, czyli ulubiona seria Patki. Także no, zobaczymy, co tu wyjdzie. Witaj, widzę, że chcesz sprawdzić, jakim połączeniem kota z wojowników oraz postaci z Inazumy Eleven jesteś. Pora na pierwsze pytanie. Jaka cecha opisuje najlepiej do ciebie pasuje? Odwaga, inteligencja, uprzejmość, siła, opiekuńczość, wpływość. Wydaje mi się, że uprzejmość i opiekuńczość, ale bardziej bym tu stawiała na uprzejmość, mi się wydaje. Podczas której pory roku czujesz się przyjemniej? Wiosną, latem, jesienią, zimą. Najlepiej zdecydowanie latem, oczywiście. Ilu masz przyjaciół? Jednego, ale prawdziwego, mało, dwóch albo czterech, mnóstwo, pięć lub więcej. Nie mam przyjaciół, mam tylko znajomych. Ja mam dwójkę przyjaciół, właściwie to dwie koleżanki, także no dwóch. Czy inni mogą nazwać cię autorytetem? Tak, nie, nie jestem do końca pewien. Szczerze nie mam pojęcia, czy mógłby mnie ktoś nazwać autorytetem. Zależy, jak ktoś sądzi, ale myślę, że nie jestem do końca pewna. Kim jesteś? Introwertykiem, ekstrawertykiem, ambiwertykiem? Szczerze nie mam pojęcia. Dajmy, że ambiwertykiem, nie wiem. Czy jesteś ambitny? Tak, jestem ambitny. Nie, nie jestem ambitny. Nie jestem do końca pewny. Myślę, że jestem ambitna. Jak patrzysz na świat? Wzrokiem optymisty, wzrokiem pesymisty, wzrokiem realisty, wzrokiem marzyciela. Zdecydowanie marzyciela. Gdzie najchętniej spędziłbyś wakacje? W mieście, na wsi, w górach, nad morzem, w lesie, gdzieś indziej. Myślę, że w mieście. Jaki kolor jest twoim ulubionym? Niebieski, biały, granatowy, pomarańczowy, fioletowy, czerwony, żółty, brązowy, czarny, różowy, zielony, szary. Zdecydowanie fioletowy. Uwielbiam fioletowy kolor. Którą rangę w klanie mógłbyś posiadać? Przywódca, zastępca, medyk, wojownik, karmicielka, Nie znam tych rang i nie potrafię wybrać. Myślę, że zastępca. Patka by była przywódczynią, a ja bym była zastępcą. Świetny plan. A w drużynie piłkarskiej którą rolę najbardziej chciałbyś mieć? Bramkarz, pomocnik, obrońca, napastnik. Nie wiem, nie znam tych pozycji i nie umiem zdecydować. Myślę, że pomocnik też. Masz drugą połówkę? Nie, nie mam drugiej połówki. Mark Evans i Lwi Płomień. Z twoich odpowiedzi wynika, że jesteś połączeniem właśnie tych postaci z Inazuma Eleven i Wojowników. Jak Lwi Płomień, jesteś silny i odważny, jednak czasem nie umiesz trzymać nerwów na wodzy. Twoją cechą wspólnymi z Markiem jest na przykład to, że stanowisz inspirację dla innych lub to, że nigdy się nie poddajesz i lubisz wygrywać, ale jednocześnie dbasz o innych. Zgadzasz się z tym wynikiem? Podziel się w komentarzu. Zdecydowanie zgadzam się z tym, że czasami nie umiesz trzymać nerwów na wodzy. Z tym się zdecydowanie zgadzam. No, po prostu zdecydowanie się z tym zgadzam, z tym stwierdzeniem, a zresztą w sumie trochę się zgodzę. Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. W sumie jeżeli chcecie, to możecie podsyłać mi na Instagrama jakieś ciekawe quizy na samych quizach, które mogłabym zrobić na odcinku z samych quizów, także podsyłajcie mi to tam na Instagrama. No po prostu podsyłajcie quizy i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków na tym kanale, także pa pa.